Ulala, witam na kolejnym odcinku Heroes pięć tej strony NOCTIS. I zaczynamy misja Konunga. Musimy walić tego Nikolaja dalej. To musimy te smoki pokonać. No to jest, gdzie to są smoki? Smoki zawsze były przy zamku. No mamy smoki, no i mamy zamek. Trzeba by ten zamek zająć. Później ruszyć moją armią, żeby odbić ten zamek na dole. A Nikolaj jest tam na połowie. On jest gdzieś tu. Muszę na niego uważać. No i dobra, niech sobie zajedzie. No tam mamy raz, dwa. Tam się musimy dostać. To jest jakby na drugiej wyspie. Dobra, no i mamy dwa zamki. Mamy dwa, dwa. Dwa nieumarłych, dwa elfy. No i jeszcze ten środkowy chciałby podbić. Muszę na Nikolaja uważać. Bo z nim nie są żarty. Mówiłem właśnie playerowi, że jeśli go rozwalę, to on będzie miał armię dwa razy potężniejszą. O. Tyle nie przyjdzie. Dobra, i my wykupmy, ile ona ma armii. No to ładnie. Rusałki, łuczników, druidów. No i to jest, jest jakaś armia. No będziemy sobie wykupić te wszystkie. No i będziemy robić szturm na Nikolaja. Chciałby te dwa smoki rozwalić. Wtedy mogę walczyć z nieumarłymi. Tak to wyjdzie bez sensu.
Coś im długo to idzie. Chwilę małą kaską rozwala smoki. To dopiero są jaja. No i tam idziemy. Idziemy dobrze. Do smoków. Za mało kasy. Musieli się kryształów pozbyć. Tutaj mamy dwa zamki w podziemi. I chyba u góry sieci. Ale nie jestem pewny, czy to jest tylko przejście. Bo wiem, że drugi jest na środku. No i dobrze, i niech Nikolaj sobie idzie. No jestem na dole. Aha, no i tu mają drugi zamek. Kolejny. Nie pozwolę mu armii wykupić. Dobra, no i teraz wchodzimy w elfów. Nie ten, ten. Gdybym musiał iść albo smok. No mamy jakąś tą armię. Jakby połączyć, to by może było. Ale oni mają, oni tu mają całą wyspę podbitą. No idzie Nikolaj. No. Ja idę mu smoka się pozbyć, teraz będę musiał wiedzieć, jak się mam tam się dostać, na tą wyspę. I fajnie. Gdzie ja posłem? Tutaj mamy teleporty. Ja bym musiał cofnąć i okrążyć ten zamek. Wyjdzie na to. No, to by było na to rozwiązanie. Lord wampirów to sama nazwa wskazuje wam.
No tak, bym musiał iść tędy. O, zajebista droga. Dobra, no musimy kolejką minąć. I to chyba teleportło i tam na drugą stronę, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewny. Przecież nie tu, bo by mi wyskoczyło komunikat. A on tu sobie eksploruje. Nie! To nie miało być tak. Nie chciałem armii tracić. Nikolaju. No i teraz zobaczmy. Bo mnie nie zaatakuje. Powinienem podbić ten dół cały. Wziąć armię. Pa, teleportnął się. Nie! Dobra, to będzie powtórka. Tutaj mam właśnie kłopot. On jakby miał się teleportnąć. No, z tego wynosi. On jakby miał się teleportnąć. Dobra, będzie trzeba ich atakować. Bierzemy dwie armie i jedziemy na nich. I jedziemy na nich. Ten powinien dać sobie radę. Na bazie chodzi tylko o pokonanie Nikolaja, nie jego zamku.
No, no i tak sobie. Niech ona sobie wykupi armię. No i jedziemy na nich. Jedziemy na nich. Nie będę się pierdolił. Już za długo trwa. A co ja tu budowałem? Bo my tu mamy linię. Muszę pokonać tylko dwa smoki. Wtedy mogę z nim walczyć. Dobra. Jeśli rozwalimy smoka, to i tak będziemy kończyć. Idzie tu Nikola. Nie. Jednak to nie on. Myślałem, że to on. Jak oni tu mają całą wyspę podbitą od razu. I to jest nie fair, bo moja mała kreska się walczy z nimi. Dobra, no i lecimy. A jak on pilnuje tych smoków teraz. Teraz ma za duże ryzyko. Jak podbiję miasto w podziemiach, to będzie git. Już idzie. Patrzcie. Ale teleport używa. Jak on się tam teleportuje? Jest stamtąd wyjście, dobra. Już sobie podbił. Dobra, już mnie cieszy. Patrzcie, Nikola jest. No i tam mam przyjście. No gorzej będzie tego smoka jednego na dole. Dobra, no i ja się rozwalam tego, to będzie git. Nie! Mogłem armię wykupić! Notice, ty jak zwykle nie myślisz teraz. Ja muszę tego smoka się pozbyć. Bo w, w tych smokach są zaklęte artefakty, a ten gdzie poleciał. Fajne mają skille.
No i idzie za mną. Ja mam magię teleportu? Nie mam. Tędy nie. Tędy nie. Właśnie. Dobra. Trzeba ten zamki popodbijać. On mnie chyba nie zabije. Chyba nie jest taki głupi. Jeśli jest głupi, to zaryzykuję i przyjdzie ze mną. No już się teleportuję. A, a tam mają portal. Jezu, ale on sprinta ma. Dobra, no to niech ona to sobie popodbija. Będziemy ich miażdżyć. Chyba zamiar... Chyba że celem mu zależy, żeby mnie zabić. Ja mam teleporter, to się nie boję. Ile ich tu ma? Jezu Maria. Ale poziom ma niezły. Dobra, czytaj. Musimy uważać na Nikolaja.
I to błąd ja to robię. No to to chyba tu. Dobra. Ten niech podbije zamek. Dobra. Mamy. Musimy się na górę dostać, żeby smoka chociaż rozwalić. Dobra, i tu musimy się bawić z nimi w kotwisko. Jednak dorwą mnie. Nie wygram z nimi. Sam chciałem tej wojny. Dobra. Mam pomysł. Nikolaj mnie ściga, co nie? To jakby jednym zabił smoki. Jednym z nich był, zapolował na, na tego smoka i później tym Fildanem też był zabił smoka i wtedy by dorwał Nikolaja. To by był dobry pomysł. Bo sam mnie ściga, popatrzcie sobie. Uwziął się na mnie. Kawałek. No i tam mam. To mamy smok. O, przydałoby się ich podbić. Dobra. Mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Ty też sobie teleporta, a ty sobie ani wziął.
Dobra, niech sobie idzie. Tego się nie da wygrać takim sposobem. Kolejny... Dobra, zróbmy zapasowy zapis. Nie chciałem sam atakować. Jezu, raz, dwa, raz, dwa, w podziemiach dwa, tu dwa. Chyba kwie. Dobra, niech idzie. Oni kolesie. Coś moluchu zabrakło. Dobra, może dajmy wczytać, nie chciałem zamek atakować. A armia tym się przyda. Dobra, musimy tylko tego smoka rozwalić, wtedy będę myślał co dalej. Nie! Nie! Nie chciałem. Komputer, dlaczego ty mnie nie słuchasz? Dobra, to będzie długi odcinek potem. No ja nagrywałem nie ten zapis. A w sumie to nawet nie to będzie tak. Na który zrobiłem zapis zapasowy. W razie jakby, jakbym mnie zaatakował od razu Nikolaj. No i ty idą za mną. Raz, dwa, trzy. Nie po co zamka podbić? O mój Boże. Mam pomysł. Niech mnie ściga. Ale to już będzie w kolejnym odcinku. Bo muszę dać wczytać, nie zaryzykować.
Nie będę musiał tego zrobić. Jeśli on mnie zaatakuje, to kończymy odcinek i robimy wcitę. Mogę się w nim czuć o babkę bawić. No i tak to samki zginęły, to teraz przegrałem. To miałem mało ich. Ja bym miał pomysł. To my to sobie wczytamy od tego momentu. I kończymy odcinek, jest kolejny, będziemy sobie się bawić. On będzie musiał mnie gonić, a ja będę musiał drugie smoki odwalać. Wyjdzie na to. Do zobaczenia.